Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serwera T B D. W tym odcinku będzie takie podsumowanie, powiedzmy, eventu ZUO i eventu, właściwie konkursu O X. No i tak, na początku właściwie to już nie jest pierwszy raz, kiedy nagrywam komentarz do tego filmu, gdyż nigdy nie mam pewności, czy nie wyjdę na jakiegoś egoistę albo kogoś takiego, który nie potrafi docenić tego, że jednak administracja coś robi dla graczy tego serwera. I myślę, że jednak wypadałoby nieco łagodniej podejść do tematu tego ZUO, gdyż po prostu nie było to całkiem złe ZUO. Nie mogę też tak go skrytykować całkowicie, bo no tak, może zacznijmy od samego początku. ZUO rozpoczęło się z opóźnieniem około dziesięciominutowym. Nie wiem, czym ono było spowodowane, aczkolwiek mi w żadnym stopniu to nie przeszkadzało, więc dla mnie po prostu zaczęło się ZUO. No i tak, na początek wybrałem sobie mapę, na której po prostu były metiny. Ja generalnie mam mało tego materiału ZUO, więc w trakcie, kiedy zacznie się O X, będę jeszcze na temat niego mówił. No więc tak, byłem na tej mapie z metinami. No i spadło tam, widziałem parę metinów trzydziestek piątek, więc sobie je zacząłem bić. Później poszedłem na czterdziestki, chociaż nie było ich zbyt wiele. Jeszcze później dorwałem jakąś jedną czterdziestkę piątkę i parę pięćdziesiątek. Później no jeszcze jeden metin mi się udało ubić pięćdziesiąt pięć. No i tak, to by było wszystko, jeżeli chodzi o metiny. Było metinów, powiem wam szczerze, bardzo, bardzo dużo. Z tym, że na mapie od, właśnie na tym przedziale levelowym, jaki ja miałem, najwięcej metinów, jakie zauważyłem, to były metiny sześćdziesiąty piąty poziom, czyli metiny śmierci. Jeżeli ktoś nie wie, to z nich respią się właśnie lodowe potwory, które no w żadnym stopniu nie dałbym rady sobie z nimi. Znaczy się, po jednym respie bym wybijał, ale ile bym taki metin bił, to trudno mi to powiedzieć. Więc tak, na początku miałem bardzo, bardzo złe podejście do tego eventu. Bardzo wam chciałem go, powiedzmy, że zmieszać z błotem, ale uznaję jednak, że faktycznie dla tych wyższych leveli event mógł nie być wcale taki zły. Gorszą częścią było to, gdzie były bossy, czyli inne C H. Tam już nie było wcale tak kolor, koro, kurde, kolorowo.
gdyż mm, bossy były respione w bardzo dziwny sposób. Pewnie to już jest standard, jeżeli chodzi o ZUO, aczkolwiek przykładowo koło wodza orków były jeszcze na przykład trzy razy dziewięć ogonów i chociażby tam dwóch, trzech królów demonów, także naprawdę odizolowanie jakiegoś bossa, tak żeby można było go pokonać, było według mnie bardzo trudne do zrobienia i udało mi się, tak jak widzieliście, tam tylko jednego takiego wodza dorwać i to jeszcze on był bity wcześniej przez kogoś, więc mm, na pewno ktoś przesunął jego domyślną, że tak powiem, pozycję, bo pewnie był zrespiony w takim miejscu, że nie dałbym sobie z nim rady. Także jeżeli chodzi o bossy, powiedzmy, że ja się wstrzymam od tego, od opinii, bo nie chcę wyjść na jakiegoś tam człowieka, który po prostu nie, nie potrafi docenić tego, co daje administracja. Uznajmy, że zostawiam to bez opinii. Natomiast jeżeli chodzi o metiny, to tutaj faktycznie też nie było źle, ale to był event dla wyższych leveli po prostu. Mój level nie miał tam za bardzo co robić. Być może gdybym poszedł na to niż, niższe, na ten niższy podział poziomów od pierwszego do trzydziestego, to wtedy dałbym radę ubić więcej tych metinów, aczkolwiek za to mógłbym dostać bana i wolałem nie ryzykować, tylko po prostu być na tym swoim przedziale. Natomiast dzień, dwa dni później odbył się event O X, znaczy się konkurs O X, nie wiem czy dwa dni, czy jeden dzień później po tym. No nieważne. Jeżeli chodzi o konkurs O X, jak najbardziej pozytywnie, takie po prostu tutaj nie ma co złego powiedzieć o konkursie O X, gdyż po prostu jest to taki konkurs, na którym nic się nie da stracić, no ewentualnie czas, ale równie dobrze możemy mówić, że tracimy czas na grę, grając w nią, więc tutaj się źle nie wypowiem, po prostu tutaj już wszystko zależy od waszej wiedzy, tak? Moja, jeżeli chodzi o trzydziesty piąty poziom, to tam sobie nie bardzo radziłem i usuwałem film po każdym, po każdej rundzie. Ech, dlatego postanowiłem wybrać się tutaj tym czterdziestym dziewiątym poziomem. No i nagrałem wam, tutaj też tak doszedłem dosyć daleko, aczkolwiek padłem na takim dosyć prostym pytaniu. Znaczy się prostym, szczegółowym bym ra-, raczej tutaj e, powiedział, bo było pytanie, czy na żurawim wachlarzu jest przedstawiony wizerunek żurawia. Ja sobie pomyślałem, że na sto procent nie, bo nieraz ten wachlarz widziałem w ekwipunku i w życiu bym nie pomyślał, że na nim może się znajdować wizerunek żurawia. Co prawda nie przybliżałem samej szamanki czy szamana, żeby zobaczyć ten wachlarz, więc nie miałem pewności, źle wybrałem, trudno. Jeszcze nie jeden oks będzie i jeszcze nie jedno ZUO będzie. Może się coś poprawi, przynajmniej jeżeli chodzi o te ZUO.
Więc tak, jeżeli chodzi ogólnie o oceny tych eventów, no to co, mogę powiedzieć tak, że jeżeli ktoś miał bardzo dobrą postać przystosowaną do takich rzeczy, ja jeszcze przed samym ZUO byłem przekonany, że moja postać jest gotowa na to ZUO. Niestety okazało się, że nie. Może gdybym był, gdybym miał ekwipunek chociażby Lotha albo jakiegoś innego dobrego gracza, który ma wybonowany ekwipunek w tak dużym stopniu, że ma tam krytyki i tak dalej, jakieś na potwory czy coś, to znaczy się na, nie na potwory, tylko na klasy potworów, to pewnie bym sobie poradził, aczkolwiek nie dałem rady, no i trudno. Nie będę za to obwiniał administracji, że miałem za słabą postać, bo z początku <laughs> chciałem tak nagrać taki film, w którym wszystko zbesztam, po prostu pojadę, ale tak sobie to pomyślałem, że nie mam prawa do tego, gdyż event był, bossy były, metiny były, to moja postać była za słaba, więc nie mam tutaj prawa mieć pretensji do administracji. Jeżeli chodzi o konkurs O X, oceniam bardzo dobrze, bardzo mi się podobał. Mimo że nic nie dostałem, to podobają mi się takie akcje. No więc tak, żeby po prostu nie przedłużać, ja tutaj zaraz odpadnę. Właśnie to jest to pytanie z tym e, żurawiem. Także ja już będę powoli kończył. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie i na razie.